To bardzo wielowątkowa i bardzo poważna gra globalna. Anna Bryłka z Konfederacji. Co my mamy zrobić w obliczu takiego ultimatum, jakie nam stawia Donald Trump?
Tak. Od razu. Tak, to prawda. Prezydent Donald Trump stawia Europę i swoich sojuszników z NATO pod ścianą. Jedno tylko sprostowanie, no Polska nie ma kompetencji, żeby w jakikolwiek sposób nakładać cła. I tutaj generalnie ja, odwiedzając wielokrotnie Stany Zjednoczone, spotykając w ramach Komisji Handlu Zagranicznego, Amerykanie zawsze się dziwili, jak to jest, że wspólna polityka handlowa i że państwa członkowskie nie mogą osobno sobie tutaj negocjować tych relacji handlowych, więc to jest ten wątek, który...
Tak jakby Donald Trump nie wiedział, jak działa Unia Europejska trochę. No dobrze.
Jest to na pewno coś, co tam zaskakiwało właśnie Amerykanów.
Dobrze wie.
No i jest faktem, że jest jutro to spotkanie i naprawdę jest to bardzo trudne spotkanie. I to będzie bardzo trudne spotkanie, bo Polsce na pewno zależałoby na tym, żeby dalej eksportować mięso drobiowe, wołowe właśnie do Chin. No a z drugiej strony wiemy, jaka jest pozycja Chin w stosunku do Rosji, wiemy, jaki jest stosunek Chin wobec wojny na Ukrainie. Wiemy też, jaki jest stosunek Donalda Trumpa wobec Chin, który tą wojnę handlową wobec tego regionu też prowadzi. Wiemy, że ten list jest też komplementarny z tą wynegocjowaną umową handlową między Unią a Stanami, gdzie Unia zobowiązała się do zakupu właśnie gazu, właśnie ropy o wartości paliwa jądrowego, o wartości 750 miliardów dolarów. Więc widać, że to będzie część ta biznesowa. No i jest faktem, że właśnie tak jak pani redaktor powiedziała, no Rosja, nie Rosja, Turcja jest trzecim największym importerem ropy.
Tak jest. I nikt Turcji nie zmusi do tego, żeby z tego zrezygnowała, no bo nie wiem, jak mielibyśmy to zrobić niby.
Tak. Tak samo Francja. Tak samo Francja, która kupuje najwięcej rosyjskiego LNG w Europie. No naprawdę, jak sobie popatrzymy na różne państwa członkowskie, to się okazuje, że nawet Polska do niedawna jeszcze była importerem LPG, także
Bo powiedzmy jeszcze jedną rzecz, bo to nie jest tak, że w wyniku tych kolejnych pakietów sankcji Rosja przestała sprzedawać swoje surowce, tylko ona je sprzedaje przez pośredników.
albo ma alternatywne.
A pozostałe kraje, które chcą mieć czyste ręce, tak moralnie, też kupują, ale przez pośredników.
Tak, pani redaktor, to może jeszcze trochę te globalne przepływy handlowe też się zmieniły, bo na przykład już Europa nie importuje nawozu z Rosji, tylko Brazylia.
No tak to wygląda po prostu.
I jak sobie popatrzymy na różne sektory, to tak, Rosja
Tak,
I umowa z Mercosurem i zamyka się układ naczyń
bardzo sprawnie.
ale powiedzmy, tak jest, o umowie, tak, z Mercosur właśnie chciałam powiedzieć, ale zobaczcie Państwo, w jakim jesteśmy punkcie.
połączonych.
W takim oto, że Donald Trump, on w ogóle nie jest, i mówi to otwarcie, jasno, zainteresowany prowadzeniem wojen, czy bycie takim sojusznikiem w wojnie taką, jaką my mamy u naszych granic. Jego interesują deale i jeżeli jakieś wojny, to wojny handlowe.
Prawie pewne, że to był zamierzony atak rosyjski.
Prawie?
No wie pani, no to jest
Nie, to był.
Prawie?
prawie, no jest jakieś 0,5%.
To był atak. To był atak rosyjski.
Tak.
Nie, no.
Sekretarz generalny NATO ma jasną wypowiedź z piątku i jeszcze jej nie poprawił, że nadal trwa ocena, trwa ocena, czy wtargnięcie rosyjskich dronów było celowe, czy nie.
No to jest
Niestety,
To było
zbieżne, to jest zbieżne.
to jest zbieżne z tym.
celowe.
Myślę, że
No nie, proszę
Nie ma.
po pierwsze
Państwa.
No dobrze.
Amerykanie próbują to jeszcze zweryfikować, żeby mieć stuprocentową wiedzę, stąd te deklaracje.
Zdaje się, że możemy już wrócić na polskie podwórko.
To znaczy, na ile słucham jednak.
Po drugie, ja też
<laughs>
Ja ufam panu premierowi, tak.
traktuję te wypowiedzi jako Element szerszej gry, nawet wręcz mogę je interpretować jako element pewnej strategii, cały czas strategii negocjacyjnej.
Chodzi o to, żeby informować, nie strasząc, bo to nie tak, jak powiedziała pani rzeczniczka trochę w emocjach MSWiA, że
No właśnie, trzeba to zrobić w sposób mądry.
Dokładnie.
ona jakby dostała komunikat, to by się pakowała i z dziećmi uciekała. Rozumiem, że to był nieprzemyślany komunikat i łatwo go wyrwać z kontekstu, ale
Nie, to jest cały kontekst, pani redaktor,
Znaczy to nie trzeba wyrywać.
Nie, nie, to jest nieprawda.
nie trzeba kontekstem
Nie,
Zawsze w takich
manipulować.
to jest nieprawda.
sytuacjach można krytykować, ale oczywiście zgadzam się tutaj z panią redaktor, że
ale
Najważniejszy kontekst tej wypowiedzi jest taki, że nie było dymisji, pani rzecznik.
to była kwestia straszenia lub niestraszenia naszego
Ale nie, nie.
To jest jedyny kontekst tej
społeczeństwa.
Przepraszam, nie
wypowiedzi.
to było niefortunne, natomiast trzeba z tego wyciągnąć wnioski, jak komunikować na przyszłość.
zgadzam się z tym, co pan mówi. Dokładnie.
Ale też chciałabym zapytać o wypowiedź premiera wczorajszą, bo mamy jedność narodową, a przynajmniej ja sama w swoich programach apeluję i nawet zdarzyło mi się ostro potraktować polityków, którzy chcieli się pałkami politycznymi okładać po głowie, zamiast rzeczowo rozmawiać. I nagle premier pisze coś takiego, że w PiSie i Konfederacji trwa dyskusja, czy drony to prowokacja Ukrainy, polskiego rządu, czy pomyłka, wbrew temu, co mówią polskie służby, prezydent i premier, i stoją na głowie, by zdjąć z Rosji odpowiedzialność za atak.
No właśnie.
W PiSie i w Konfederacji.
Pani redaktor, ja mogę...
I
Właśnie nie, pani poseł, proszę.
Anna Bryłka najpierw.
Tak,
Dobra, bo jednak, żeby było jasne, Konfederacja Grzegorza Brauna, Korony Polskiej.
Będzie nieuprzejme, jeśli...
ale to nie jest nasza Konfederacja.
Tak, dokładnie, to się zgadzamy.
Ja wiem, ale tam jest rzeczywiście duży problem. Jest...
To jest inna konfederacja.
No ale to ja nie mogę się...
Korwin-Mikke, który się wypowiadał skandalicznie.
Ale to nie jest moja partia polityczna, ja nie mogę się tłumaczyć za tą partię polityczną.
A przed chwilą państwo też mówili, że mają wątpliwości przecież.
Nasze stanowisko od początku było jasne. W środę do południa ja miałam wystąpienie w Parlamencie Europejskim.
Oglądałam.
Pierwsze moje zdanie, pani redaktor wie, co powiedziałam, rosyjskie drony. Dla mnie i zresztą potwierdzenie przez i kancelarię prezydenta, pana premiera.
Mhm.
Ja tu naprawdę ufam w te oficjalne komunikaty. Uważam, że tutaj jest najlepsza wiedza i nasz rząd, nasz prezydent wiedzą, co mówią, bo mają po prostu dostęp do tej informacji niejawnej.
Pełna zgoda, to państwa nie dotyczy.
Tak, no i ja nie wiem, dlaczego pan premier...
Więc kogo miał na myśli premier Donald Tusk?
To trzeba pytać koalicję rządzącą.
Ja myślę, że to jest wypowiedź pana Mentzena, który tak naprawdę od samego początku powiedział skandaliczne rzeczy, że nasza armia jest niegotowa, że jesteśmy nieuzbrojeni i tak dalej.
Nie, to myślę.
A następnie, że za dużo wydaliśmy na obronę.
To jest, a zaraz za tym
To był
Tak.
poszło, że za dużo.
niewłaściwy moment oczywiście.
To był niewłaściwy moment i to pokazało, że Konfederacja niestety, ale jest po drugiej stronie.
Ale
No takie
konstruktywna...
Natomiast
oceny przyjdzie czas.
Ale mogę skończyć,
chciałbym powiedzieć, jeżeli mogę,
My będziemy bezwzględni.
pani redaktor, ja skończę.
Dobrze, sekundkę, to żeby się odniosła pani europosłanka do tego, bo rzeczywiście Sławomir Mentzen miał co najmniej dwie takie wypowiedzi. Pierwszą taką bardzo krytyczną, jeżeli chodzi o uzbrojenie i gotowość polskiej armii, a drugą po Radzie Bezpieczeństwa, kiedy wyszedł i napisał
tak jest.
Tak.
Tak jest.
natychmiast po, że on jest nieuspokojony. I w kontrze do tego było takie spokojne i wyważone stanowisko Krzysztofa Bosaka.
Krzysztof Bosak powiedział, że dyskusja była merytoryczna, natomiast Sławomir Mentzen odniósł się do wniosków.
Tak.
Zresztą Krzysztof Bosak dzisiaj też w Radiu Z potwierdził, że dla niego też te informacje, które wyniósł z Rady Bezpieczeństwa Narodowego też są niepokojące. Natomiast no, nie
No bo sytuacja jest niewesoła, no to co?
No to dowodzi też do podziału w Konfederacji. Nie?
zamykajmy się na konstruktywną krytykę. To znaczy ktoś, kto zapyta o system Sky Control albo zapyta o to, że nie działa system przeciwlotniczy w Polsce, No to nie
Ale nie w tym momencie. Nie w tym momencie. Tutaj Się zgadzam z
Tak,
oznacza, że to jest
panią.
ale czy pani nie uważa, że takie
odraz...
To nie jest ten moment.
dyskusje lepiej, żeby państwo toczyli na zamkniętych gremiach, niż...
Oczywiście, że tak.
Bo ja mam wrażenie, że media społecznościowe dla wielu polityków stały się pokusą zaistnienia.
Ale one, pani redaktor, to ja wyjaśnię. Ja wyjaśnię, ja obawiam się, że te debaty w ogóle się nie toczą. Ja w piątek
Nie.
No jak nie?
zorganizowałam debatę w
Przecież była rada.
BBN właśnie.
sprawie SAFE. To jest te pożyczki.
Mhm. A BBN? Przepraszam.
BBN?
No u prezydenta?
Ja mówię i chodzi o co chodzi. Zaprosiłam też posłów Komisji Obrony Narodowej, zaprosiłam też posła naszego, posła Krzysztofa Tuduja i pytam, czy na Komisji Obrony Narodowej w ogóle dyskutowaliście na temat SAFE i tego, czy Polska spełnia warunki kwalifikowalności, co się znajdzie we wniosku, który zostanie złożony do 30 listopada do Komisji Europejskiej, bo to nie oznacza, te pieniądze zostały zarezerwowane, teraz trzeba złożyć wniosek inwestycyjny w europejski przemysł zbrojeniowy. Pytanie, co tam się znajdzie, jak Polska będzie wnioskować po 30 maja 2026 roku, kiedy zejdzie ten wyjątkowy element, że państwo może jako jedno państwo składać wniosek tylko po tym, że będą wspólne zamówienia. Naprawdę, to są gigantyczne pieniądze, gigantyczne zobowiązanie, które Polska na siebie bierze.
Mhm.
Ja mam poczucie, że chociażby posłowie na Komisji Obrony Narodowej w ogóle na ten temat nie dyskutują. W ogóle nie został ten temat przedyskutowany.
No tak, ale to są pieniądze, których możemy nie wziąć, bo ktoś powie, bo to są pożyczki, które trzeba spłacić w jakiejś tam perspektywie czasowej.
No i ale można robić niejawne posiedzenia. 45 lat.
Tak jest, więc...
I najszybciej państwo o tym powiecie, bo wy macie z tym problem, tak?
A wojna toczy się tu i teraz i zagrożenie mamy tu i teraz, więc ja rozumiem, że dyskusja jest potrzebna, tylko kontestacja tego...
Ale pani redaktor, wojna czy... Jeszcze jedna... Ale pani redaktor, dyskutujmy, co ma się w tym programie znaleźć, bo ogólne rzeczy to nas nie satysfakcjonują.
Ale też zmieniamy trochę, zmieniamy tą rozmowę.
Druga rzecz, pani redaktor, program Rearm Europe i część tego, dlaczego Unia Europejska ogłasza ten program w trzecim roku wojny na Ukrainie?
Tak. Tak,
No to
No ale dobrze,
zgoda.
jest pytanie. Jeszcze jeden wątek dodam.
że ogłasza, tak?
W środę było orędzie o stanie Unii właśnie przewodniczącej von der Leyen. Pani redaktor, pani przewodnicząca powiedziała, że Europa jest blisko zrealizowania celu klimatycznego na rok 2030. To jest bardzo niepokojące, bo to, co teraz powinna zrobić Unia Europejska, żeby pomóc Polsce, to zdjąć politykę klimatyczną, zdjąć ETS z cen
Mhm.
Żeby pomóc sobie.
energii, z przemysłu energochłonnego, wycofać się z...
Żeby pomóc sobie.
Dlatego to jest kluczowe. Dlaczego nie ma z waszej strony? Jest Polska w bezpośrednim zagrożeniu. Złóżcie wniosek do Rady Europejskiej, niech będzie zwołany szczyt, niech Polska zostanie zwolniona.
Proszę państwa.
Czy pani redaktor, mogę jeszcze pół minutki?
Bardzo proszę, bo chcę jeszcze jeden wątek wprowadzić.
To jeszcze konkludując ten SAFE, który został tutaj wywołany. Dlaczego uważam, że jest za mało na ten temat debaty? Dlatego, że po pierwsze Parlament Europejski został w ogóle usunięty z procesu legislacyjnego, dlatego że Komisja Europejska zastosowała tryb nadzwyczajny z artykułu 122, co jest teraz przedmiotem skargi do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej złożonym przez właśnie Robertę Metsolę, przewodniczącą, dlatego że Parlament Europejski jednogłośnie uznał, że to jest zła podstawa prawna. Więc myśmy w Parlamencie Europejskim nad tym w ogóle nie debatowali, nie dyskutowali. Druga rzecz. Mechanizm, który został zastosowany do SAFE, jest bardzo podobny do funduszu covidowego. I aferę, którą mieliśmy ostatnio z KPO, Naprawdę, panie pośle, mnie to nie napawa optymizmem.
No tak, ale to jest bez sensu.
Ale jakie jest państwa stanowisko, żeby nie brać tych pieniędzy, tych 44
Panie,
Krzywkość.
miliardów?
ja nie wiem, w jaki sposób rząd zabezpieczył nasze interesy, dlatego że Komisja Europejska, to komisja będzie decydować, na co pieniądze mają pójść, to komisja będzie zatwierdzać nasze wnioski, które będziemy składać.
Bo...
Ja nie wiem, czy Polska spełnia warunki kwalifikowalności.
Właśnie, będzie zatwierdzać wnioski, ale nie będzie
Ja nie wiem, ale my
A
decydować na co
wiemy,
kto będzie decydował?
pieniądze.
że zadbamy o to.
Przecież my to wypracowujemy teraz plan inwestycyjny dotyczący
No
Dokładnie.
Pani podważa to wszystko, ale to jest
tych zakupów, tak? My jako rząd.
Przepraszam.
Oj, panie pośle, nie wiem, co się panu tutaj...
Odsyłam naprawdę do rozporządzenia. Proszę po prostu rozwiać nasze wątpliwości.
Mhm. Znaczy ja uważam rzeczywiście, że tu się komunikacja należy, tak żeby tych wątpliwości w
Proszę rozwiać nasze wątpliwości. Bo to jest
Pani poseł,
przestrzeni publicznej
gigantyczny dług.
po prostu musimy tego wszyscy pilnować.
nie było. Natomiast, proszę państwa, jeszcze rzecz, o którą chcę zapytać, to jest właśnie wpis Sławomira Mentzena, skoro o tym rozmawiamy, to jego nazwisko już się przewijało, a propos tego piątkowego głosowania przy okazji ustawy dotyczącej uszczelnienia świadczenia dla cudzoziemców, plus tam była ta poprawka dotycząca banderyzmu. I Sławomir Mentzen nie zagłosował za poprawką zakazującą.
Znaczy inaczej, bo właściwie ja się czuję trochę wywołany do tablicy, bo ja ten fakt odkryłem. On jedyny z Konfederacji głosował przeciwko tej poprawce.
Tak jest. Głosował przeciwko.
To jest dosyć istotne.
Tak jest, zagłosował przeciwko i napisał tak, że pisowska bezczelność, cytuję, znowu mnie zaskoczyła, pisze Sławomir Mentzen. Od wczoraj posłowie komentatorzy związani z PiS-em próbują mi wmówić, że popieram banderyzm, bo zagłosowałem przeciwko ich poprawce do ustawy o wspieraniu Ukrainy, która ograniczała wolność słowa o promowanie banderyzmu. Mieliście 8 lat na przeprowadzenie tych zmian w prawie. Nie zrobiliście tego. O banderze przypomnieliście sobie dopiero teraz, kiedy znaleźliście się w opozycji, pisze Mentzen. Wcześniej twierdziliście, że jesteście sługami narodu ukraińskiego. Tolerowaliście to, że Ukraina dalej czci Banderę, nie zwracaliście
Rzecznik MSZ-u.
Wielki błąd, nieprawda.
na to uwagi. No dalej pan Mentzen opisuje, co jest prawdą, jak jeździł na Ukrainę do Lwowa i tam przy pomniku Bandery zresztą występował.
Znaczy nieprawda wygłoszona przez rzecznika MSZ.
No i że grożono jemu i jego rodzinie, więc pisowska bezczelność. Bardzo proszę, pan poseł Szrot.
Nikt nie powinien grozić ani osobiście Sławomirowi Mentzenowi, ani jego rodzinie. Absolutnie to potępiam. Poważny błąd polityczny popełnił, chce się z niego wykręcić, to jest zrozumiałe, ale fakty mówią same za siebie. Zawsze byliśmy przeciwko banderyzmowi, wywieraliśmy presję na Ukrainę w tej sprawie. Można oceniać, że ta presja była niewystarczająca, to oczywiście pełna swoboda oceny. Natomiast fakt jest podstawowy. Sławomir Mentzen, jedyny z Konfederacji, jedyny, głosował przeciwko tej konkretnej poprawce.
A czytał pan dlaczego? Bo on uważa, że... On mówi tak, jestem za taką wolnością słowa w wydaniu amerykańskim, że każdy mówi co chce, nawet gdyby to była skrajna głupota i że każdy ma prawo się kompromitować w dowolny sposób w przestrzeni publicznej,
komedia.
Czyli jeśli posłowie Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna będą przygotowywali projekt o depenalizacji, usunięciu ścigania kłamstwa oświęcimskiego, to on się pod tym projektem podpisze, tak?
uważa pan Mentzen.
Bo trzech jest posłów Konfederacji Grzegorza Brauna, więc za mało trochę, żeby zgłosić projekt, więc...
No właśnie, szczerze mówiąc, to mnie zastanawia, dlatego że każdą sprawę, no... Każdą sprawę można do absurdu doprowadzić.
Ale to nie jest doprowadzenie do absurdu.
Czy to znaczy, że nie? Chodzi o to rzeczywiście, czy Braun ma prawo głosić w takim razie, że w komorach nie palono ludzi, czy nie palono ludzi jakiejś konkretnej narodowości. Czy to powinno być karane, czy nie powinno być karane?
Powiem tak, szerzenie kłamstwa Święcickiego jest propagowaniem pewnej wizji polityki historycznej sprzecznej z interesem Polski również i sprzecznej z prawdą historyczną oczywiście.
No, z prawdą przede wszystkim. No.
Propagowanie banderyzmu jest również i chwalenie banderyzmu jest również promowaniem wizji polityki historycznej sprzecznej z prawdą i interesem Polski.
Więc tłumaczenie pana Mentzena jest bezsprzecznie złe, tak? No bo po pierwsze to dobrze, że głosował, bo do tej pory to w Sejmie bywał tak rzadko, że bodajże
Mhm.
Tak, nie jest zbyt aktywnym posłem praktycznie.
20-25% ma głosowania. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ja mam takie wrażenie po tym tłumaczeniu, to że się pomylił, no bo w głosowaniu, bo albo jest dwugłos, bo tutaj też jest bardzo często się mówi o tym, że jest dwugłos w Konfederacji, albo trójgłos, bo już jest pan Braun, tak? Bo to, co mówił na temat wolności słowa, ona się kończy wtedy, kiedy jest krzywda dla danej osoby, albo dla danego społeczeństwa, albo dla Polski.
Poza Poza.
Bo tak naprawdę można, to w tej całej dezinformacji międzynarodowej nie można mówić bzdur.
No właśnie. Przecież my, panie pośle, zaczęliśmy też od mówienia o dezinformacji przy okazji ruskich dronów,
Oczywiście.
Oczywiście.
gdzie niektórzy mieli wątpliwości, czym one są. Więc albo się zgadzamy co do tego, że wolność słowa jest wartością niczym nieograniczoną, co nie jest prawdą, bo wszystkie wartości są jakoś ograniczone.
Dokładnie, dokładnie. Oczywiście.
Wszystkie po prostu.
No w czasach wszechobecnej dezinformacji
Nie wartości, tylko jest pytanie, czym jest, no właśnie, to jest w gruncie rzeczy bardzo istotne
nie można pozwolić na tego typu praktyki.
No.
pytanie, bo jeżeli uznamy wolność słowa za wartość, a sądzę, że wolność słowa jest wartością, to trzeba sobie
Jedno z fundamentalnych.
Dobrze, ale
też odpowiedzieć na pytanie, jak ona się odnosi do innych wartości, które mamy wokół siebie, co do których się
Ale ma granice. Ma granice.
jak na przykład nasze
przyznajemy,
Pod
bezpieczeństwo.
na przykład bezpieczeństwa.
warunkiem, że nie szerzy nazizmu, komunizmu i banderyzmu na przykład.
Tak jest. I to są kłamstwa.
Albo nie wspiera Putina w tej kwestii, nie?
Albo nie wspiera Putina.
Czym innym jest wolność
Proszę przekonać kolegę Samborskiego do tego.
Sekundkę, proszę państwa.
słowa, czym innym jest szerzenie kłamstwa, czym innym jest działanie na szkodę osoby czy szkodę narodu.
Oczywiście.
Natomiast ta cała dyskusja wokół 800+ też była dyskusją, która... Dlaczego się ona przede wszystkim toczyła? Dlatego, że prezydent Nawrocki zawetował tą ustawę. Jeżeli ta ustawa by teraz nie została uchwalona i by nie przeszła, to w ogóle nie byłoby 800+ dla pracujących Ukraińców i dla pracujących matek, dla matek dzieci z niepełnosprawnościami, dla matek, które aktywnie szukają pracy.
I nie byłoby Starlinków.
Musimy, tak, i nie byłoby Starlinków.
I nie byłoby Starlinków.
Mhm.
I musimy realnie spojrzeć na to, czym jest ta ustawa.
Bo o tym też trzeba sobie powiedzieć.
I jeśli zobaczymy, że byliśmy dumni przecież z tego, tak, że przyjęliśmy tutaj tylu Ukraińców. Ponad 80% z nich to są osoby, które tutaj pracują aktywnie, chcą żyć, mają dzieci w szkołach. Widzą tutaj swoją przyszłość. I tych ludzi chcemy wspierać i traktować z odpowiednią godnością. Chcieliśmy tylko, żeby nadużycia związane z tym systemem, o których się pojawiały głosy. Pierwsza walka z tym nadużyciem to było powiązanie 800+ z edukacją dzieci. Druga kwestia to są te osoby, które przyjeżdżają na chwilę, biorą 800+. I to jest wszystko naprawdę bardzo istotne. To, co zrobiliśmy, to przywróciliśmy tak naprawdę tą pomoc, która się tym osobom należy, a one więcej wkładają do naszego budżetu niż zabierają, co było zniszczone przez weto prezydenta.
No tak, ale... No dobrze, niemniej ta ustawa przyjęta w piątek, no, Jakby idzie w ślad za tym, czego oczekiwał prezydent Karol Nawrocki.
Ale nie w 100% nie do końca.
To sobie trzeba powiedzieć.
Ale my też chcieliśmy iść w tym kierunku.
Dlatego też, pani redaktor, zdecydowałem się
Tylko chcieliśmy przedłużyć.
Ale to w kampanii.
Nie, nie, nie.
wstrzymać przy głosowaniu, bo szanuję kompetencje pana prezydenta i nie chcę mu sugerować żadnej decyzji. Teraz do niego należy ocena tej ustawy, czy spełnia jego oczekiwania, czy nie. Przypominam tylko, że jego postulaty nie zostały zrealizowane. Myśmy się starali poprawkami je
Ale
Ale to
w 100%
naprawdę,
chce pan
zrealizować.
mówmy,
powiedzieć, że prezydent co, nie podpisze tej ustawy?
Nie wiem,
I nie będzie Starlinków na Ukrainę?
Błażej Poboży.
nie wywieram żadnych nacisków.
nie będzie Starlinków, nie pomożemy matkom, które szukają pracy, matkom dzieci z niepełnosprawnościami.
Błażej Poboży. A propos tej ustawy
No dobrze, bo jakby
No
i a propos tej
coś dobrego
ludzie,
dyskusji o
podpisał, to
naprawdę.
banderyzmie i wolności słowa, bo jednak wolność słowa nie może być fetyszem takim, o którym będziemy myśleć w sposób kompletnie jakby pozbawiony jakichkolwiek ram
bony ciepłownicze.
Oczywiście, że tak.
prawnych. Błażej Poboży.
Zgoda i dlatego nie podzielam tych motywacji, którymi się kierował jeden, jedyny tylko poseł Konfederacji, który zagłosował tak jak większość rządowa, a wbrew swojemu klubowi, wbrew także innym ugrupowaniom opozycyjnym. Powiem tak, z jednej strony dobrze, że posłowie podjęli ten wątek, który sami, mówię posłach koalicji rządowej, który sami akcentowali w kampanii prezydenckiej ostatnio, czyli właśnie związania z wypłaty świadczeń z 800+ z kwestią zatrudnienia. No to przecież była jedna z kwestii, które wyartykułował mocno i
No, manipulacja.
Mhm.
podniósł pan prezydent.
Tak miało być.
No ale gdyby nie weto pana prezydenta do tamtej ustawy, to ona by obowiązywała w formie nieuwzględniającej tego. Natomiast z jednej
Przez jakiś czas tylko.
No właśnie, ale
ale niech się pan ogarnie, przepraszam.
Przez jakiś czas. Dobrze, ogarniam się.
A zatem
obok wolności słowa jest jeszcze takie pojęcie jak etyki słowa. To też by pan się tym zainteresował.
Proszę państwa, bo czas biegnie.
Nie, ale to widać, że
i to jest kwestia, czyli z jednej strony dobrze, że tu się wsłuchano, natomiast bardzo źle, że jednocześnie odarto tę ustawę, zamiast po prostu sięgnąć po to, co przesłał pan prezydent, bo pan prezydent przecież przesłał do parlamentu właściwy dokument i można było na nim pracować i wtedy mielibyśmy już dziś absolutną pewność co do tego, jak na wszystkich etapach procesu legislacyjnego poszczególne instytucje się zachowają. Tego nie zrobiono, no a w sytuacji właśnie tej poprawki dotyczącej banderyzmu jest ona zupełnie niezrozumiała i ja znowu przepraszam, że sobie pozwolę wykorzystać tę okazję, ale chciałbym zapytać polityków PSL-u, którzy chociażby w osobie pana marszałka Zgorzelskiego bardzo dużo o tym zawsze mówili i ja tutaj zawsze miałem poczucie, że stoję w jednym szeregu z posłem i marszałkiem Zgorzelskim, gdy tymczasem potem widzę, że PSL głosuje przeciw tej poprawce.
Chciałbym zapytać panią
Głosowaliście za poprawką o karaniu banderyzmu, czy przeciwko?
Ale to nie była ta ustawa.
Panie ministrze?
To nie ta ustawa.
Ale konkret.
Znaczy pan nie głosował, ale koledzy z PSL-u?
Ale ja nie rozumiem, przecież to nie był sens tej...
Znaczy, jaki
Dokładnie, to nie ma sensu tej
Tak czy nie?
był sens?
ustawy.
Znaczy, jaki był sens tego, bo ja nie wiem, ale jaki...
Nie, pytam się tak czy nie. Za poprawką czy przeciw poprawce?
Ale za jaką poprawką?
Ja głosowałem za poprawką. Ja głosowałem za poprawką o karaniu banderyzmu, Sławomir Mentzen przeciwko.
o karanie banderyzmu. Chodzi o poprawkę w sprawie karania
PSL jak głosował?
No, karanie banderyzmu jest, myślę, no, oczywistością powinno być, tak?
banderyzmu.
Ale głosowaliście przeciwko przecież.
Znaczy, no, Ja nie wiem w ogóle, jaką tu sprzeczność pan widzi w tym wszystkim.
Ja jestem potomkiem rodziny.
No widzę, że pan mówi A, a robiliście B. No to jest główna sprzeczność.
Czy ja mogę, pani redaktor?
To króciutko, bo chcę jeszcze panią Annę Bryłkę dopytać o to.
Ja jestem potomkiem rodziny, która ucierpiała wtedy i muszę powiedzieć, że moim zdaniem to nie była ta ustawa, żeby o tym temacie w tej chwili rozmawiać. Tym bardziej, że zaczęliśmy ekshumację, one już się w Puźnikach zakończyły, z tego co wiem. Znaczy mamy szczątki, był pochówek, byli nasi przedstawiciele, więc to nie była ta ustawa. Tu mówiliśmy o ustawie o pomocy dla Ukrainie. A my w takich sytuacjach, kiedy lecą do nas drony, kiedy Putin pokazuje, że chce dalej walczyć i być może pójdzie dalej, my wprowadzamy taką poprawkę. Dla mnie to jest nieodpowiedzialność. Możemy o tym mówić, ale nie w tej ustawie.
Ja powiem jedno, bo
I działać też tak, jak działamy, tak?
I działamy, i działamy.
mam doświadczenie z kancelarii prezydenta w tej sprawie.
I to jest najważniejsze. Dziękuję za podpowiedź.
Oczywiście wspieranie Ukrainy to interes bezpieczeństwa również Polski, również Europy, to wiadomo, ale chcecie spokojnie rozmawiać z Ukrainą o kwestiach historycznych, to przygotujcie się na rozmowy przez następne 200 lat.
Przed chwilą powiedział pan minister, będziemy być może.
Tak to będzie wyglądać.
A
Tylko my jesteśmy skuteczni w
Ale
dobrze, jeśli
tej sprawie, a
ja nie rozumiem,
mogę, proszę
przez 8
no właśnie, my
panów.
ostatnich lat PiS nie zrobił w tej sprawie
jesteśmy skuteczni. Tak
Jeśli
nic, kompletnie nic.
jest.
I to pan Mentzen pokazał.
Mimo że w swoich hasłach ma głoszenie prawdy historycznej i zabieganie o
I to pan Mentzen pokazał.
Kto
interesy
Dlaczego żeście tego
rozpoczął
Polski,
nie zrobili?
ekshumację? My.
a w tej sprawie to się nie udało.
Kto doprowadził do tego, że te ekshumacje
Dokładnie.
Jeśli mogę panią dopytać, panią Annę Bryłkę dopytać o słowa Sławomira Mentzena, czy on się nie zakałapućkał, mówiąc już tak zupełnie kolokwialnie.
mają miejsce i możemy poznać prawdę?
I rzeczywiście może przez pomyłkę tam zagłosował i teraz nie bardzo wie, jak z tego wyjść, więc robi taki szeroki wywód o wolności słowa i że każdy może mówić, co chce.
To jest pytanie już... To już jest pytanie do prezesa Sławomira Mentzena.
No.
My zawsze potępialiśmy banderyzm, całe moje środowisko polityczne zawsze potępiało banderyzm. Uważamy, że jest duży problem z gloryfikacją właśnie czy samego Bandery, czy Szuchewicza, zbrodniarzy ludobójstwa na
No nie, każdy potem.
Ale czy pani uważa
Wołyniu.
Się
Absolutnie
tak jak
gloryfikuje,
nie.
Sławomir Mentzen?
przepraszam.
Przepraszam państwa, uważam, że,
Absolutnie nie.
Ja proszę pytać Sławomira Mentzena.
jeśli mogę, czy pani się pod tym podpisze? Uważam, że każdy powinien mieć prawo do publicznego zrobienia z siebie kretyna, z czego często politycy, komentatorzy zresztą korzystają. Każdy powinien mieć prawo do publicznego głoszenia poglądów, które powinny go wykluczać z grona osób cywilizowanych, a z pewnością do takich należy banderyzm. Czy każdy powinien mieć prawo do publicznego głoszenia poglądów, które go wykluczają?
Proszę pytać Sławomira Mentzena, co miał na myśli. Ja nie wiem o co.
A jakby pani poseł głosowała, gdyby była pani
No,
Zgodnie, <laughs> ale nie jestem posłem krajowym, natomiast
posłanką Parlamentu Krajowego?
Ale to nie była ta ustawa.
głosowałabym zgodnie, tak jak cały klub.
czyli zagłosowałaby pani za zakazem głoszenia banderyzmu?
Dziękuję za tą deklarację.
Mhm.
Ale nie w tej ustawie.
Zgadzamy się tutaj w 100%.
Mhm.
Nie ta ustawa.
Ale
No, proszę pytać naprawdę pana posła.
No dobrze, ale
Ja nie jestem posłem krajowym, nie wiem, co się działo na tej sali wtedy i...
ja rozumiem, ja to wszystko
mylił się może posłowie.
No, mi się też wydaje, bo tłumaczenie to jest pokrętne, ale 8 lat.
rozumiem, natomiast wie pani doskonale, że jeżeli jakiś polityk wykonuje tego typu woltę w głosowaniu, to pytamy polityków tego ugrupowania, czy się z tym zgadzają, czy nie.
Oczywiście.
No jest to dość naturalne, że zadajemy takie pytanie.
Ja wyraziłam swoją opinię, jakbym zagłosowała w takiej sytuacji.
Tak. No.
<laughs> I cały klub wyraził opinię.
Większość kolegów i koleżanek z PiS-u głosowała przeciwko tej ustawie. Ja się wstrzymałem, wytłumaczyłem, dlaczego to zrobiłem. Powiedziałem, że rozumiem tych, którzy głosowali przeciwko.
A ja uważam, że w jednym przypadku pan Mentzen miał rację. Przez 8 lat mieliście państwo możliwość zrobić tak, żeby banderyzm został po prostu skazany, a nic
A to jest inna sprawa. I faktem jest, że na
Ale w przestrzeni
przez 8 lat. To jest jedyna rzecz, którą pan
Ukrainie to jest gigantyczny
Nie publicznej nie ma żadnej gloryfikacji.
A ja zadam na koniec jeszcze, a czy państwo zamierzają coś z tymi słowami premiera dalej począć?
Więc wiecie państwo.
Pani Anna Bryłka.
Nie, nie będziemy eskalować takiej sprawy. To nie ma sensu po prostu. Bardzo dobrze ta współpraca się ułożyła zaraz po wtargnięciu tych dronów na polską przestrzeń powietrzną.
Mhm.
Naprawdę. Mam nadzieję, że pan premier też trochę ostudzi emocje.
A ja powiem tak, gdybyśmy mieli zamiar pozywać Donalda Tuska za każdym razem, jak powiedział oczywistą nieprawdę i kłamstwo, to byśmy stracili tą resztkę tych nieukradzionych pieniędzy, która nam jeszcze została.
No, mistrzem tutaj jest Mateusz Morawiecki, myślę.
Niesamowite to jest.